Witam Was wszystkich i zapraszam do lekcji trzeciej. Na początek ćwiczenie przypominające wcześniej poznane słówka. Proszę przetłumaczyć. J'aime me promener à Paris. J'aime me promener à Paris. Lubię spacerować po Paryżu. Je regarde ta fille et ton fils. Je regarde ta fille et ton fils. Oglądam twoją córkę i twojego syna. Też jako patrzę na twoją córkę i twojego syna. Vous aimez parler la langue française. Vous aimez parler la langue française. Lubicie mówić w języku francuskim. C'est ma maison. C'est ma maison. To jest mój dom. Paris, c'est sa ville. Paris, c'est sa ville. Paryż to jego albo też jej miasto. Poznajmy dwa przymiotniki, które pomogą nam rozwinąć nieco słownictwo, bo za chwilę zobaczymy, że dodając tylko ten przymiotnik przed jakimś rzeczownikiem, powstanie kolejny członek rodziny. I tutaj przy okazji zwróćmy uwagę na to, że na przykład przymiotnik duży, duża ma dwie formy, ale już piękny albo też przystojny i piękna ma trzy formy. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Więc zazwyczaj, wiadomo, jest rodzaj męski i żeński. I w przypadku przymiotnika grand będzie miał formę grand, a dla rodzaju żeńskiego grande. Dopisuje się tylko e.
Ale już na przykład piękny, piękna. Wiadomo, nie powiemy piękny mężczyzna, tylko powiemy przystojny. Będą dwie formy dla rodzaju męskiego. Przed rzeczownikiem zaczynającym się od spółgłoski będzie beau. BAU czyta się jak bo. A przed męskim rzeczownikiem zaczynającym się od samogłoski będzie bel. Z kolei przed żeńskim, nieważne czy zaczynającym się od samogłoski, czy od spółgłoski, będzie belle, pisane jako belle. Później poznamy jeszcze więcej takich przykładów, gdzie właśnie są trzy formy, czyli dwie dla męskiego i jedna dla żeńskiego. Teraz słownictwo. I tu zauważymy właśnie, że dodając przymiotnik albo grand, albo bel, albo beau, będziemy mieć właśnie kolejne słówko. Na przykład la grand-mère będzie babcia. I tutaj zwróćmy uwagę, że nie ma la grande pauza mère, tylko jest la grand-mère. Grand, nie ma e, nie ma grande. La grand-mère, babcia. Le grand-père, dziadek. La belle-mère to jest teściowa, macocha. No, ciekawa nazwa, nie? Dla teściowej. Dosłownie piękna matka. Le beau-père, teść, ale też i ojczym. La belle-sœur, bratowa, szwagierka. Le beau-frère, szwagier. La belle-fille, synowa, ale też analogicznie do teściowej i do teścia, którzy mają też inne znaczenie, czyli macocha i ojczym, tutaj będzie też pasierbica. I tak samo le beau-fils jest zięć, ale też i pasierb. I jeszcze dwa inne słówka. Avec znaczy z, ale nie, że pochodzę z, jestem z i tak dalej, tylko z kimś. Z kolei chez to jest u, u kogoś, albo do, do kogoś. W zależności, czy jesteśmy u kogoś, czy idziemy do kogoś.
I teraz dwa kolejne, według mnie najważniejsze czasowniki. Ostatnio poznaliśmy avoir i être, czyli mieć i być, które są czasownikami też posiłkowymi w jednym z czasów, które poznamy później. I tak samo tutaj aller, czyli iść, jechać, ale też ogólnie poruszać się, bo też może być i lecieć. I venir, w nawiasie też de, że venir przybywać z, pochodzić z, venir. Te dwa czasowniki też są właśnie posiłkowymi w czasie, który poznamy już niebawem. Teraz odmiana. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Je vais, tu vas, il va, nous allons. Tutaj widzimy, jest łączenie międzywyrazowe i jest wymawiane jako Z. Tak samo vous allez, tak samo jest łączenie międzywyrazowe. Ils vont. Oraz je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Je viens, tu viens, taka sama forma i taka sama pisownia jak je. Il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Teraz ćwiczenie. Proszę przetłumaczyć. Ma maison est grande. Ma maison est grande. Mój dom jest duży. Ma femme a un frère. C'est mon beau-frère. Ma femme a un frère. C'est mon beau-frère. Moja żona ma jednego brata, to mój szwagier. Ton mari a une sœur. C'est ta belle-sœur. Ton mari a une sœur. C'est ta belle-sœur.
Twój mąż ma jedną siostrę, to twoja szwagierka. Ta grand-mère va en France avec ma belle-mère. Ta grand-mère va en France avec ma belle-mère. Twoja babcia jedzie do Francji z moją teściową. To tyle w tej lekcji. Będą właśnie takie krótkie lekcje, ale żeby właśnie lepiej wchodziło. Mało słówek, nie taki jakiś natłok. Zapraszam Was właśnie do kolejnej, czwartej lekcji. I też proszę Was o subskrypcję, komentarze, polubienia, a także na moje inne media społecznościowe. Zaproszenie właśnie do tych mediów społecznościowych przedstawię w jakimś osobnym filmiku. Do zobaczenia. Au revoir.